Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zawołał 12, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami i władzę leczenia chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy. Nie miejcie też po dwie suknie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, tam pozostańcie i stamtąd będziecie wychodzić. Jeśli was gdzie nie przyjmą, wyjdźcie z tego miasta i strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo przeciwko nim. Wyszli więc i chodzili po wsiach, głosząc Ewangelię i uzdrawiając wszędzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiejszą Ewangelię odczytuję dla siebie właśnie w taki sposób. Bądź prawdziwy. Nie staraj się, nie wiem, ubierać się w jakieś, czy to fizyczne, czy duchowe, psychiczne ubrania, żeby się pokazać jakoś lepiej, by grać, by robić wszystko, by cię, nie wiem, zaakceptowali, by cię posłuchali. Bądź sobą, bo w swoim sercu masz tę moc, którą daje ci Pan. Nie potrzebujesz żadnych bogactw, nie potrzebujesz żadnych gadżetów, ani duchowych, ani fizycznych po to, by mieć jakąś władzę, jakąś siłę. Zobaczcie, Jezus dziś mówi, nie miejcie nic, kiedy idziecie, by nie pokazać was, ale Boga. Jak często my ubieramy się właśnie albo we władzę, albo w jakieś manipulowanie, albo w jakąś taką wyższość, po prostu żeby wyglądać dla siebie i dla innych jakoś inaczej, lepiej. Bądźcie ludźmi prostymi. Nie ufajcie w to, że jeżeli jakoś będziesz wyglądał dobrze, jeżeli po prostu, nie wiem, zagrasz i pokażesz, jaki ty jesteś umiejętny, niesamowity i wtedy cię będą słuchać, wtedy cię będą lubić, wtedy wszystko ci będzie, nie wiem, drzwi ci będą otwierać. To nie jest prawda. Bo to zawsze będzie fałszywa wersja ciebie. Żyj prawdziwie. I to jest fajne, jak Jezus mówi, gdy do jakiego domu wejdziecie, tam pozostańcie. Nie wybierajcie Żyd, nie Żyd, czysty, nieczysty.
Nie wybieraj też sobie ludzi. W sensie wiadomo, że wybieramy przyjaciół, wybieramy, z kim mamy się przyjaźnić, ale w taki szerszy sposób ewangelizacyjny mówię, że nie wybierajmy sobie ludzi, a z tym mogę, od tego mogę coś mieć, z tamtym będzie mi fajnie, od tego coś pozyskam. Każdy człowiek jest darem, którego napotykasz i każdy człowiek, z którym się spotykasz w twojej codzienności, coś wnosi dla ciebie. Nie dziel, nie wybieraj, nie wkładaj w ramki drugiego człowieka, ale po prostu przyjmij i głoś. Głoś Słowo Boże, bo dzisiejsza Ewangelia jest właśnie dla tych posłanych, którzy świadomie w swoim życiu wybierają głosić Ewangelię, czy to księża, czy to ludzie żyjący w rodzinie, czy to ludzie żyjący samotni, ci, którzy są singlami. Po prostu świadome wybieranie głoszenia Słowa Bożego. I może my często, nie wiem, w kościołach, we wspólnotach parafialnych myślimy o, trzeba coś zorganizować fajnego, trzeba jakoś, nie wiem, według kategorii dzisiejszego świata coś zrobić, wow, żeby to ludzie byli zdziwieni, zafascynowani. Nie, samo Słowo Boże jest fascynujące. Jeżeli nawet to Słowo Boże będziemy ubierać w jakieś takie światowe mody, to nie pokażemy Słowa Bożego, ale pokażemy światową modę. Zobaczcie, pierwsi chrześcijanie, i nie tylko pierwsi, ale dzisiaj też ludzie wybierają Ewangelię nie dlatego, że jest, nie wiem, fajna, super, wow, świecąca się, dlatego, że jest zbawienna, że daje życie. Ludzie znajdują w nim sens. Także czym więcej życia prostego, odczytuję tak to słowo w swoim życiu. Czym bardziej rzeczy proste i głosić, nie zważając na to, czy jest odpowiedź, czy nie ma odpowiedzi na to głoszenie, czy ci odkrywają drzwi, czy zamykają, czy cię przyjmują, czy nie przyjmują. Ty głoś człowieczeństwo, głoś Jezusa Chrystusa. Głoś Ojca, który się troszczy. Głoś też sposób nowego życia według Niego. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi z Panem Bogiem.